Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Poznaj Markę i dzisiaj skupimy się na marce Altra, która w tym roku ma dziesięciolecie i jest jedną z najmłodszych firm biegowych, która osiągnęła naprawdę duży sukces na rynku. Obecnie, żeby osiągnąć duży sukces, trzeba albo wprowadzić naprawdę świetny produkt, który będzie dobry technologicznie, wizualnie, albo będzie w jakiś sposób innowacyjny lub będzie trafiał w potrzeby rynku. I w przypadku marki Altra to właśnie to ostatnie, czyli idealne trafienie w potrzeby rynku sprawiło, że ta marka jest tak popularna, aczkolwiek przyznam szczerze, że nie jest do końca dla każdego. Zacznijmy sobie od szybkiego rysu historycznego, który jest bardzo prosty. W końcu dziesięć lat temu dwóch panów, szczególnie jeden, który tak naprawdę wpadł na pomysł, by ściąć pięty ze swoich butów biegowych, zredukować drop i stworzyć buty dla siebie bardziej komfortowe i odpowiednie do jego techniki biegu, wymyślił produkt, czyli buta biegowego z zerowym dropem. Właśnie, czym jest zerowy drop? Mówiąc w skrócie, drop w butach biegowych jest różnicą w wysokości części pianki w śródstopiu i części pianki pod piętą. Mówiąc w skrócie, jest to nic innego jak wysokość obcasa. Czyli każdy but biegowy, przynajmniej od wielu lat produkowane buty biegowe, miały jakiś drop. Najczęściej najbardziej popularne to dropy między osiem a dwanaście milimetrów i określamy je jako dropami treningowymi. Natomiast dropy na poziomie pięciu do sześciu milimetrów to już troszeczkę niższe dropy. cztery milimetry bardzo często określane było jako drop startowy, a dropy zerowe praktycznie się nie pojawiały. No i właśnie, i tu pojawia się marka Altra. Jest to marka ze Stanów Zjednoczonych i oprócz tego, że słynie z zerowych dropów w swoich butach, aczkolwiek tutaj chciałbym od razu dodać, że w tym roku powstał pierwszy but marki Altra z czteromilimetrowym dropem, jeśli dobrze pamiętam, i to nie będzie koniec, ponieważ dochodzą mnie słuchy z branży, a już trochę w niej siedzę, że to nie będzie jedyna opcja z takim dropem i w przyszłości Altra troszeczkę się podzieli. Dlatego jakby coraz więcej butów będzie tam z wyższymi dropami, ale to z czasem. Drugą bardzo charakterystyczną rzeczą dla tej marki, która również wyszła od twórców Altry, jest szersza część w śródstopiu, czyli naturalnie wyprofilowana cholewka pod szerokość, naturalną szerokość naszej stopy. Niezależnie od tego, czy mamy grecką, rzymską stopę, tak czy siak każdy z nas ma szczuplejszą stopę w podbiciu i znacznie szerszą w strefie palców i tam powinniśmy mieć więcej miejsca. Jest to świetne moim zdaniem, naturalne podejście do tworzenia butów biegowych i w ogóle tworzenia butów na co dzień. Ja jako osoba, która od lat chodzi w barefootach w pracy, od lat ćwiczy na te treningach siłowych w butach takich jak Merrell Vapor Glove, czyli buty minimalistyczne, elastyczne, naprawdę polubiła się z tą marką, jeśli chodzi o kształt części cholewki.
Rys historyczny bardzo krótki, nie będę się tutaj specjalnie zagłębiał w szczegóły. Przejdźmy sobie od razu do tych dwóch modeli i zacznijmy od mniej amortyzowanego Altra Rivera trzy. Altra Rivera trzy to nic innego jak but treningowy, który może być porównywany do modeli takich jak Asics Cumulus, Nike Pegasus. Jest to po, po prostu duża amortyzacja na zerowym staku, na niskiej masie i na szerokim śródstopiu. But do wykonywania codziennych treningów biegowych po asfalcie, po twardej nawierzchni. I w przypadku trzeciej generacji mamy większą ilość pianki podeszwowej, bo jest to dwa przecinek osiem milimetra, oczywiście pod piętą i pod śródstopiem, bo mamy tutaj drop zerowy. Waga butów Altra jest szczególnie niska, głównie ze względu na to, że nie mamy pod piętą znacznie więcej pianki. Ten but jest skonstruowany tak, że niezależnie od tego, czy jest maksymalnie amortyzowany, czy jest średnio amortyzowany, te buty są naprawdę lekkie i przyjemne na stopie. Altra Rivera trzy zbudowana jest na piance Ego. Jest to modyfikacja pianki E V A. Bieżnik w Altrach jest charakterystycznie umieszczony w większości w strefie śródstopia i jest poprzecinany dwukierunkowo, bo z jednej strony mamy takie nacięcia, które sprawiają, że ten but jest w śródstopiu elastyczny, jeśli chodzi o zginanie przód-tył, ale mamy pewną elastyczność też na boki, dzięki czemu nasza stopa naturalnie pracuje sobie wewnątrz buta i jakby z tym butem naturalnie pracuje podczas ruchu biegowego, lądowania i wybicia. Cholewka tego buta jest wykonana przedziwnie, nigdy nie spotkałem się z czymś takim. Jest to z jednej strony siateczka mesh i jest dwuwarstwowa, może nawet trzywarstwowa, yy, która nieźle oddycha, ale bardzo szybko się brudzi. Aż trochę teraz żałuję, że wziąłem żółtą kolorystykę, a nie jakąś ciemną, bo po kilku treningach po prostu but jest strasznie uświniony na czubku, a wygląda naprawdę fajnie. Yy, ta dwuwarstwowa cholewka wydaje się naprawdę mocna, aczkolwiek górna warstwa nie przylega zbyt dobrze do tej pierwszej i czasami dziwnie się marszczy. Zapiętek jest bardziej pionowy i w żaden sposób nie ingeruje w naszą budowę kości piętowej ani Achillesa. Język jest gruby, ale dosyć krótki. Słabe są dosyć sznurówki, bo są sztywne i potrafią się rozwiązywać, dlatego zawsze wiążę je na bliźniaka, czyli na podwójną kokardkę. Bardzo charakterystyczne w tych butach jest to, że one dosyć mocno trzymają na strefie podbicia. Jeżeli macie szerokie podbicie, no to może być problem. Ogólnie może być tak, że macie szeroką stopę w strefie palców, ale może być tak, że to podbicie jest wysokie i szerokie, wtedy ten but jest strasznie ciasny. I tutaj polecam wybierać naprawdę większe rozmiary, niżeli byście wybrali w innych markach. No ja wziąłem czterdzieści dwa i pół, czyli dwadzieścia siedem centymetrów, tak jak zwykle biorę i jest dosyć ciasnawo. Natomiast w strefie palców, czyli na samym czubku, jest bardzo dużo miejsca i mega komfortowo się w tym czuję. To jest po prostu chyba najlepsza rzecz, jaką Altra nam zapewnia.
W praktyce Rivera trzy jest butem niesamowicie komfortowym dla mnie. Jest tak przyjemny, że z naprawdę wielką radością wychodziło mi się na treningi, chociaż zerowy drop bywa lekko obciążający. Ja, żeby testować te buty tutaj dla Was do recenzji, zrobiłem w nich kilkanaście treningów łącznie, natomiast były to, to krótsze treningi, trzydziestopięcio-czterdziestopięciominutowe maksymalnie. Nie biegałem raczej dłużej, ponieważ docelowo biegam w wyższych dropach. Zerowy drop powoduje, że lądujemy oczywiście na śródstopiu bądź też na całej stopie. To tutaj tak naprawdę zależne jest wszystko od naszej świadomości i techniki biegu. Jeżeli potrafimy technikę biegu modyfikować do butów, to jesteśmy w stanie biegać we wszystkim. Ja nie mam problemu z bieganiem w butach z dwunastomilimetrowym dropem, jestem w stanie biegać w nich tak samo jak z zerowym dropem. I nie ma dla mnie żadnej różnicy, ale osoby początkujące na pewno poczują, że będą musiały mocniej lądować na śródstopiu, co będzie zdrowsze do pewnego momentu, ale tak jak mówię, zerowy drop nie jest dla każdego Achillesa i łydki super, trzeba się do niego przyzwyczaić. Riviera docelowo jest modelem dla biegaczy tak do siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu kilogramów, maksymalnie osiemdziesiąt, to już taką góra bym powiedział, waga biegacza, do codziennych treningów i tyle. Może być oczywiście traktowany trochę jako but startowy, bo jest bardzo lekki. Ta pianka Ego nie jest jakoś super miękka, jest bardzo komfortowa, ale ta miękkość, powiedziałbym, że jest niezwykle zrównoważona. Przechodząc do maksymalnie amortyzowanego Torina, który zbudowany jest na piance Ego Max, czyli piance, która jest niby dopakowana większą ilością miękkości, to tak naprawdę niekoniecznie tą miękkość się czuje. Mamy jej nieco więcej, bo tutaj już trzy centymetry podeszwy w strefie pięty i w strefie śródstopia, więc co? Z jednej strony bardziej miękka pianka, z drugiej strony jest jej minimalnie więcej, więc to by oznaczało, że tego buta y, można polecić śmiało cięższemu biegaczowi. No i faktycznie, jeżeli ktoś waży tam do dziewięćdziesięciu kilogramów, dziewięćdziesięciu pięciu, powinien czuć się w nim całkiem nieźle i może go wybrać. Oczywiście jest to również but treningowy, troszkę cięższy niż Rivera, ale skonstruowany moim zdaniem z większą pieczołowitością. W związku z tym, że mamy do czynienia z butem, który docelowo ma być bardziej żywotny i dla troszkę powiedzmy cięższych biegaczy również, to mamy więcej bieżnika pod spodem. Jest umieszczony także w większej ilości napięcie i jest niemalże tak samo uformowany jak w modelu Rivera. Dużo zmian jest natomiast w cholewce buta. Jest wykonana z typowej siateczki mesh, raczej jednowarstwowej, jest znacznie lepiej wentylowany i przyjemniejszy dla całej stopy. Zapiętek jest skonstruowany podobnie, ale ma troszeczkę więcej gąbki niż Rivera, czyli cały but na stopie jest po prostu bardziej komfortowy. Natomiast jest ciaśniejszy niż Rivera, szczególnie w strefie podbicia. Mam wrażenie, że ten but strasznie mocno opina tą stopę i leży trochę, jest jakby mniejszy niżeli Rivera w tym samym rozmiarze. I tutaj polecałbym naprawdę zwracać uwagę i zamówić na przykład, nie wiem, dwie pary, żeby spróbować, bo z tymi rozmiarami jest naprawdę No ciężko. Język jest równie krótki, a sznurówki równie sztywne i średnio zawiązujące się jak w modelu Rivera. I tutaj znowu wiązałbym je raczej podwójnie, tak żeby nam się w czasie biegu nie rozwiązywały. Podczas samego treningu nie poczułem specjalnej różnicy między tym butem a po prostu modelem niższym, czyli Riverą, czyli między Torinem a Riverą nie ma takiej różnicy w amortyzacji. Jeżeli macie powiedzmy prawidłową masę ciała, ważycie poniżej siedemdziesięciu kilogramów, mielibyście te dwa buty do biegania, to chyba raczej wziąłbym Riverę, która jest tańsza i która wcale nie odbiega amortyzacją od Torina znacznie. Jest, powiedziałbym, że dla mnie wręcz taka sama. Ale oczywiście cięższy biegacz, osoba ważąca osiemdziesiąt parę, dziewięćdziesiąt parę kilogramów prawdopodobnie poczuje już różnicę lepszej technologicznie pianki. W obu przypadkach buty są bardzo stabilne. Musicie wiedzieć, że jeden i drugi model skonstruowany pod względem budowy podeszwy jest bardzo podobnie. Część piętowa jest dosyć szczupła, znaczy wąska, jest mniej miejsca na lądowanie. Dużo miejsca na lądowanie jest w śródstopiu, gdzie jest szeroko, platforma jest szeroka. Mamy gdzie spaść, mamy z czego się wybić. No i to jest fajne, bezpieczne, pod warunkiem, że nasza technika biegu też będzie do tego dostosowana. No i to jest istotne, że w butach z niższym dropem zwykle biega się bardziej ze śródstopia, bądź też z całej stopy, bo tak biegać też można. Raczej bieganie z pięty w takim bucie jest możliwe, ale też trzeba odpowiednio tą technikę dostosować. I można to zrobić, i można to zrobić bezpiecznie. Tym, co marka Altra robi fenomenalnie, jest budowa cholewki, a właściwie jej szerokość i umożliwienie palcom stóp poruszanie się w środku, danie miejsca dla palców stóp z przodu. To jest świetne, to jest chyba najlepsza rzecz, którą ta marka robi. Szkoda, że wiele innych firm biegowych popularnych nie ma takiego kształtu cholewki z przodu, bo to jest po prostu mistrzostwo świata. Zerowy drop nie jest dla każdego i nawet producenci tych butów, nawet dwóch twórców Altry dobrze o tym wie i widzi po biegaczach, że no nie każdy w tych butach czuje się dobrze, dlatego będą wprowadzać na rynek także buty z trochę wyższym dropem, cztero-pięciomilimetrowym, które będą mniej agresywne, mniej obciążające dla Achillesa czy łydki i mniej odstraszające biegaczy, ponieważ żeby w takich butach biegać, niektóre osoby muszą przejść pewien proces, a mianowicie zamieniać troszeczkę buty, w których biegają dotychczas, na Altry i schodzić powoli z dropu na przykład dwunastomilimetrowego na ośmiomilimetrowy i później na sześć powiedzmy i zerowy. Ewentualnie po prostu raz w tygodniu używamy sobie buty z zerowym dropem, a resztę treningów biegamy sobie z normalnym, wyższym dropem i później przechodzimy powiedzmy co parę tygodni, jakby coraz częściej używamy butów z zerowym dropem, jeżeli tego potrzebujemy. Napiszcie mi w komentarzu, czy słyszeliście o butach Altry, czy znacie tą markę, czy w niej biegacie, bo może też część osób już ją ma i biega. Ja od siebie dodam, że na pewno będę te buty sobie jeszcze używał w ciągu całego roku, raz na jakiś czas.
Ale na pewno nie przesiadam się na sto procent na Altry, bo to nie ma większego sensu. Jakby świadomość biegowa jest taka, że wcale nie trzeba biegać w zerowym dropie, żeby być zdrowym biegaczem. I taka jest prawda. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się i cześć.